Moduł 7, lekcja 2. Plansza. U góry pasek w granatowym kolorze. Na nim biały napis: Moduł 7. Poniżej na białym tle spis treści. Lekcja 1: Inicjatywa lokalna. Lekcja 2: Budżet obywatelski. Lekcja 3: Konsultacje społeczne. Lekcja 4: Petycja. Po prawej stronie planszy rysunek kobiety z żółtymi włosami w okrągłych okularach i granatowym swetrze. Przed nią turkusowy laptop. Wyróżniony jest napis „Lekcja druga: Budżet obywatelski”. Przy białym blacie siedzi kobieta w niebieskiej bluzce. Ma brązowe włosy sięgające do połowy szyi. Nosi okrągłe okulary korekcyjne w czarnych oprawkach. W tle stoi biały regał z książkami i roślinami. W tej lekcji opowiem Ci o budżecie obywatelskim, zwanym inaczej partycypacyjnym. Na czym polega ten proces, jakie niesie ze sobą korzyści i w jaki sposób animator, animatorka może wykorzystać go w swojej pracy. Budżet obywatelski, nazywany inaczej partycypacyjnym, jest to proces, w którym mieszkańcy decydują o tym, na co ma zostać przeznaczona część budżetu danego miasta lub gminy. Dzięki temu, że decyzja jaką podejmą mieszkańcy jest wiążąca dla samorządu, budżet obywatelski pozwala odgrywać mieszkańcom bezpośrednią rolę w decydowaniu, na co przeznaczać publiczne środki. Pierwszy budżet partycypacyjny miał miejsce na początku lat 90. XX wieku w Porto Alegre w południowej Brazylii. Z inicjatywy grupy aktywnych obywateli doprowadzono do oddania w ręce mieszkańców decyzji o podziale budżetu miasta. Rozprzestrzenił się najpierw w krajach Ameryki Południowej, potem na innych kontynentach, a w końcu trafił do Europy i Polski. Pierwszym miastem, które zastosowało to rozwiązanie w 2011 roku, był Sopot. W ślad z nim, za nim podążyły kolejne miasta i od 2013 roku jest to najdynamiczniej rozwijające się i najpopularniejsze narzędzie demokracji bezpośredniej w samorządach. Od 2018 roku w gminach będących miastami na prawach powiatu realizacja budżetu jest obowiązkowa na mocy ustawy. Jak wygląda cały proces? Ujmując to skrótowo, w kroku pierwszym mieszkańcy zgłaszają swoje propozycje zadań do budżetu w formie projektów. Bardzo często w większych samorządach są to dwie kategorie. Dotyczące całego miasta, tzw. projekty ogólnomiejskie lub dotyczące jednostek pomocniczych, projekty dzielnicowe lub osiedlowe. Złożone projekty są następnie analizowane przez urzędników i weryfikowane pod kątem możliwości ich realizacji. Krok kolejny to powszechne i bezpośrednie głosowanie mieszkańców nad projektami, które przeszły pozytywnie weryfikację. Jeżeli chodzi o to, kto może oddać głos, wszystko zależy od konkretnego samorządu. Na przykład w Krakowie nie ma żadnego ograniczenia wiekowego i na projekty mogą głosować nawet dzieci. W efekcie głosowania projekty, które otrzymały najwięcej głosów, aż do wyczerpania puli środków, przeznacza się do realizacji, wpisując je do uchwały budżetowej. Aby proces tworzenia budżetu nazwać partycypacyjnym, powinny zostać spełnione określone warunki. Po pierwsze, musi odbyć się proces dyskusji nad sprawami finansowymi budżetowymi samorządu, podczas której uczestnicy decydują o tym, jak wykorzystać część środków z budżetu. Proces decyzyjny przybiera różne formy. Oprócz wspomnianego wcześniej bezpośredniego głosowania na konkretne projekty zgłaszane przez mieszkańców, a jest to obecnie najczęściej stosowane rozwiązanie, bardzo ciekawą formułą stosowaną np. przez Dobrowę Górniczą jest deliberacyjny model budżetu partycypacyjnego. W tym modelu projekty skierowane do realizacji na poziomie osiedla są wybierane w wyniku dyskusji pomiędzy mieszkańcami tych osiedli. Kolejny warunek, budżet obywatelski powinien być organizowany co najmniej na poziomie dzielnicy, jednak najlepiej, gdyby dotyczył poziomu całego miasta bądź gminy. W praktyce często stosuje się rozwiązania na obydwu poziomach. Kolejna kwestia, budżet... Plansza, logotypy, fundusze europejskie, Rzeczpospolita Polska, Unia Europejska, Europejski Fundusz Społeczny, napis, projekt finansowany ze środków Unii Europejskiej, w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego